Zamknięcie, decyzja o ostatecznym zamknięciu i rezygnacji z energii atomowej po Fukushimie, no, była takim przykładem podbierania pomysłów i punktów programowych, na przykład zielonym. Ta partia też, jeśli idzie o kwestie pewne społeczne, korzystała z pomysłów SPD. No w końcu no, stało się tak, że ta partia już nie tylko nie była ani konserwatywna, ani prawicowa, no ale można powiedzieć, to była taka bezideowa partia władzy. No ale Merkel była na tyle skuteczna, no przypomnijmy, 16 lat była, stworzyła 4 gabinety, no była szefową tej partii tak długo, no to jest naprawdę bardzo dobry, i kanclerzem była tak długo, no ponieważ no, miała takie makiawelistyczne zdolności, no ponieważ potrafiła wyrzynać swoich konkurentów. To ona